Sobie nagrałem film z Minecrafta. I wiecie, Wojtek jest już na moim mieście, Wiktorowo, i wiecie, wszystko sobie ogarnia, że my, my pójdziemy do niego. Zostawcie subskrypcję z dzwonkiem i łapeczkę w górę i jakiś fajny komentarz. I trzydziestego pierwszego lipca będzie nowa nuta.
Ja sobie, ja sobie zrobiłem ten e, expa.
No, Wojtek też będzie, był na tej nucie, co nie?
No.
Byłeś, byłeś, to jest znak. Czemu sobie postawiłeś coś takiego?
No. No ten.
Jakiś znak. Dzisiaj robimy wojnę z, wiesz kim, z pillagerami. Robiłem już to na innym mieście.
No.
Widzowie chyba pamiętają, bo oglądali.
Ja wiem, pamiętam taki odcinek, taki no, że miałem stary, że, ten, że wzięli nam no moje ten e, Wojtkowi się i ten, potem e, chciałem ten e, niszczyć.
Mhm.
I miałem tam golemy,
Napadły na twoją wioskę?
no padły.
Dobra, dałem tutaj villagerowy. Aby było dużo. Niech się tutaj rozgoszczą. Nie, o, ty, ty się przesuń.
To się przesuń potem, bo jesteś na portalu. Na chwoście to portalu. Wiem.
Ej, no właśnie, bo mi nie wchodziły. Dobra, poczekaj.
Weźmy sobie emeraldy.
No, dobra, poczekaj, to ja biorę pillagerów. Tacy.
Będziemy,
Przywołacze.
ja wiem, ja sobie zrobię, my zróbmy golemów. Chyba.
Poczekaj, no chodź już tutaj za mur. Chodź za mur, chodź za mur.
No, co?
Mogę już zmieniać?
Um, Skarkowe tu.
Wiktorowo, widzowie.
I tu zmienię. Tylko, ale dlatego je zmienić na survivalu.
Już zmieniłem. Chodź.
Ale na survivalu to zmienię i grabisz.
No. Patrz, będziemy mieli farmę totemów. Ej, lama mnie opluła? Bo chciała opluć yy, tego. O ty, chodź. O ty. Nie, niech on nie robi. O. Mam totem. Chcesz totem?
Dobra.
Teraz będziemy mieli farmę totemów. Chodź.
Dobra, tylko.
No rozwal mur, Wojtek. Ty ostatnio chyba coś nie ogarniasz.
Dobra.
Tak mi się zdaje. Zrobię sobie crafting table. No debilu, nie bij mnie.
O to ty.
Jezu, ile mam tych itemów. Jeszcze totem i tam tutaj masz zabić sobie ich.
Dobra, to. O, dobra, dobra. Nie.
Ja mam podpalający.
Ty.
No to zabij se ich. Kurde, nie mnie.
Ty, typie, już nie będziesz teraz pił nikogo.
Co sprzedaje?
Ej, a tutaj jest moja skrzynia, dobra?
Ty co sprzedaje? Ty co?
Ej, co sprzedaję?
Ej.
Poczekaj, bo ja, ja chcę kupić. Nie bij, nie bij. Nie bij, no widzisz, coś zrobił.
No co? Nie. Ja sobie...
On ma, wow, czemu wykupiłeś z niego? Nie wykupuj. A, ma jakieś dziadostwo. No bij.
Czemu ty? Czemu?
O ty.
Co ty robisz? Ja sobie je.
O nie, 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 nie.
Nie, nie.
Zabij. O, mam to ten. Zjedz sobie koksa, jedz koksa. Kurde. Dostał. Kurde. O, z, z, zabiłem jednego.
Rozumiesz? Ty.
Tylko trzeba tych... Nie wiem, zróbmy taką dziurkę. Masz. Yy, zabierz, za, zabierz sobie...
Nie, ja mam kłopoty. Mam kłopoty.
Nie, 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 spokojnie, ja sobie kupię. Walcz z nimi.
No, no zostaw mojego kolegi. Ty. O jest! Zniszczyłem go. Teraz się po nogę.
Dobra, tutaj damy do dziury. A nie właśnie tam, bardzo proszę. Kurde.
No ale daj to.
Damy tutaj, żeby tak nie wychodziły.
Teraz ja wejdę tu od razu. Będziemy z potem.
Albo nie, tu, tutaj będzie wejście. Tego.
Uh, uh, znowu spadłem.
Dobra. Tutaj jest moja skrzynia. Odłożę sobie do, do nich wszystkie totemy i, i ten.
A też sobie odłożę sobie.
Nie, to, to jest moja, ty masz swoją. Nie, nie dawaj, Wojtek.
Dobra.
Nie, no nie dawaj.
Nie, nie dałem.
Dobra, to teraz ja ich daję tutaj. O nie, to nie dawało.
Dobra.
Ale dobra, te mogą dawać. O nie, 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 nie. Dobra, to, to wiem, to ty walcz. Ty...
Nie.
Nie, oni nas zabiją. Uciekaj, Wojtek.
O, jest, został. No ja nie chcę coś kraftować. No, no.
O ty... Dostał? Dostał. Jest, zabiłem.
Nie!
Zabiłem jednego.
Ty oni mają.
Ma, daj się totem, daj się totem. O, dostał. Blisko.
Mam to ten, mam to ten, ten.
Jest, zginął. Drugi. Nie, to Wojtek, ty ich atakuj, bo ja muszę zrobić, aby nie padało.
O jest, został.
Zginął trzeci.
Nie, no się.
No o, czwarty dostał.
On w sumie zepchnął.
No, gdzie on jest?
No tu jest, no. No ty.
Gdzie? A, Nie, nie, nie! Nie zaraz zabiją. No przecież wy się musicie sprzątać, idźcie stąd.
No.
Tu jest.
Został ostatni.
O, jest, zabiłem.
To jest ostatni.
Trzeba uważać, aby, aby ten... Zaraz będzie tak dokładnie.
Nie.
O, dostał. Jest, zginął. Jeszcze tutaj jest.
Ty.
Jest, zginął. Kolejny. Już mało zostało, to potem nie.
Ty jeszcze tam reszta. No.
A to my sobie z nim poradzimy. Daj se totem. O, tutaj jest, zginął.
No mam.
Zabiłem go. Jeszcze dwóch chyba zostało.
Tak. Tak.
Jaka to jest wojna, widzowie, naprawdę. Musimy z nimi walczyć, a...
No.
Nie, bo trzeba ich, trzeba ich zabić, bo ten gościu, oni ich, powię, oni ich powiększają. Gin, gin, gin. Trzeba ich rozwalić, aby nie... No i super, teraz mamy przerąbane.
No.
O, poszedł, poleciał.
Nie no. Czekaj. Nie, no na mnie idzie.
Trzeba zabić ich wszystkich. Trzeba ich wszystkich kilnąć.
No, pilnuj.
Z łuku ich.
Ej, nawalam ludzi.
No, chodź.
Chodź tu.
Ty, mam, mam tu. No nie, strzały mi się skończyły. Dobra, to ja muszę iść po strzały. Poradzisz se?
Nie, to nie. Tu, ty.
Po, poradzisz se. Masz koksy, jesteś silny.
Nie. Poczekaj. Przecież koksu.
No to ty idź tam, a ja idę szybko po strzały i już tutaj wrócę. Zabiorę dwa staki. To jest normalnie jakaś masakra, widzowie. My nigdy czegoś takiego nie mieliśmy w Minecrafcie. Takiego, że nam normalnie, że jest tak dużo. My mieliśmy tak malutko. Wiecie. A nie tak dużo.
Nie, zgubiłem mój trójząb, no. Ja go trafię, a ten. Przecież jest daleko, no.
To ci tam nowe. Dobra, wiesz, atakuj.
Jest! Został.
Mam dużo strzał.
Dzięki.
Od... Ej, za tobą jest.
No.
Ej, atakujecie.
No. O!
O, dobra.
Dzięki.
Gdzie są to chyba wszystkie.
Mój trójząb tam leciał.
Dobra, teraz nie przywołacz, teraz grabież. Chodź, Wojtek.
O, tak. I tylko pójdę po mój trójząb.
O nie, grabież, grabież. Są tutaj. Nie, nie, nie opuszczaj. Nie opuszczaj, proszę.
Nie, nie odpuszczam, tylko mam mój trójząb.
Gdzie ty idziesz?
Znajdę twoją drogę.
Tam są chyba. O, tu jest.
Tylko
Kasztanie.
kastanie zamknij się.
O, mam, mamy kuszę. Masz kuszę.
Nie, ja sobie ubram.
Nie, zabierz se. Wojtek, zabierz se, no proszę. Zabierz se, bo ty jesteś nowym członkiem.
O, mam.
Ty jesteś nowym członkiem.
O nie.
Ty, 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 spadaj. To jest mój.
Ej, do, do, ej, tam, tam jeszcze są.
Dzięki.
Nie, nie ma. Tutaj są.
Teraz tutaj są.
Ej, ja nie, nie atakuję ciebie. Kurde, co mnie tak nawalacie? O, ty kurde, ty kurde, ale zadysfakcja, ale zadysfakcja, ale zadysfakcja. Mam enchantowaną kuszę.
Ten, który masz dom.
Syp, syp. Chcesz się wymienić? Chcesz się wymienić kuszami?
Tak.
O nie, ja ci dam wszystkie, chodź.
Czekaj, oknąłem.
Bo mi nie są potrzebne, bo ja już tutaj długo, długo żyję.
Mm, mm.
To sobie zniszcz to. Kurde, jeszcze ja muszę wyjść. O ci się? O.
A ja?
No to sobie zniszcz to.
O, mam dirta. Cześć. Dobra. Schodki zrobię.
No dawaj.
Dzięki.
No dawaj. Czy to by było na tyle z tego filmu, także pa!